Wiele lat temu, pewnego pięknego letniego wieczoru, na uroczym kornwalijskim półwyspie Lizard, starzec imieniem Lutey stał nad brzegiem morza. Tuż nad krawędzią klifu ponad nim stało niewielkie gospodarstwo, w którym mieszkał. Zarabiał na życie, uprawiając ziemię, łowiąc ryby, a niekiedy zdarzało mu się też przywłaszczać sobie cenne rzeczy wyrzucone na brzeg. W dniu, kiedy zaczyna się nasza opowieść, udało mu się skończyć pracę wcześniej. Postanowił więc przejść się po plaży przed kolacją i zobaczyć, czy nie znajdzie tam jakiegoś wraku. Od dawna bowiem nie udało mu się natknąć na nic wartościowego i bardzo nad tym ubolewał. Jednak tego wieczora wcale nie miał więcej szczęścia niż dotąd. Miał już zawrócić, przekonany, że nic wartościowego nie znajdzie. Gdy nagle usłyszał dochodzący od strony morza rozpaczliwy szloch. Nie było to melancholijne zawodzenie mewy, ale płacz nieszczęśliwej kobiety lub dziecka. Lutey zatrzymał się, spojrzał w tył i nasłuchiwał, ale nie dostrzegł na plaży żadnej żywej istoty. Mimo to wciąż było słychać szlochy. Mężczyzna nie mógł mieć wątpliwości. W pobliżu był ktoś w potrzebie i wzywał pomocy. Na drugim końcu plaży dostrzegł skupisko skał, które zwykle otaczała woda. Ale dziś, jako że trwał właśnie odpływ, były zupełnie suche, a od morza oddzielało je szerokie pasmo piasku. To właśnie stamtąd zdawał się dochodzić szloch. Więc Lutey, czując, iż jest tam ktoś, komu mógłby pomóc, bez wahania popędził w ich kierunku. Kiedy był już przy skałach, nie dostrzegł nikogo na plaży za nimi. Postanowił więc sprawdzić tę stronę, która zazwyczaj tonęła w morzu. A tam zobaczył coś tak zdumiewającego, że aż zaparło mu dech w piersiach. Na brzegu jednej ze skał leżała najpiękniejsza kobieta, jaką kiedykolwiek widziały jego oczy. Jej ciało częściowo okrywały wodorosty, a częściowo jej własne, olśniewająco cudne włosy. Miała delikatną, biało-różową skórę, jeszcze piękniejszą od tych ślicznych muszelek, które morze niekiedy wyrzuca na brzeg.
Jej przejrzyste zielone oczy błyszczały niczym morskie fale w promieniach słońca, a jej głowę pokrywały loki w kształcie czystego złota, takiego, jakim mieni się słoneczna tarcza, i falowały jak ocean w pogodny dzień. Ta cudowna istota smutno patrzyła w dal i co jakiś czas szlochała, a był to ten sam dźwięk, który zwabił do niej starca. Z całą pewnością miała jakieś wielkie zmartwienie, ale Luti nie wiedział, jak mógłby się do niej zwrócić i zaoferować jej pomoc tak, by jej nie przestraszyć. Do tej pory nie zauważyła jego obecności, gdyż głośny szum morza całkowicie zagłuszył odgłos jego kroków, gdy szedł do niej po piasku. Luti kaszlnął i chrząknął, ale nic to nie dało. Nieznajoma albo go nie słyszała, albo udawała, że nie słyszy. Mężczyzna tupnął i kopnął skałę, ale i to nie przyniosło efektu. Musiał więc podejść do dziwnej kobiety i do niej zagadać. Co ci się stało, panienko? Zapytał. Co robisz tu całkiem sama? Choć przemawiał najłagodniej jak potrafił, na dźwięk jego głosu cudowna istota wydała okrzyk przerażenia, skoczyła do sadzawki, która była tuż pod skałą, i zniknęła w głębinie. Z początku Luti myślał, że się utopiła, ale gdy spojrzał w dół i uważnie przyjrzał się burzy złotych włosów, które unosiły się w wodzie jak wodorosty, dostrzegł pod nimi głowę i ramiona kobiety. Spojrzał niżej i nie mógł mieć już wątpliwości, że nieznajoma ma rybi ogon. Aż kolana mu zadrżały, gdy uświadomił sobie, iż właśnie spotkał prawdziwą syrenę. Ona sama wyglądała na równie przestraszoną. Luti zebrał się więc na odwagę, by znów do niej przemówić. Wiadomo, że zawsze dobrze jest być miłym i uprzejmym dla syren, bo te mogą wyrządzić wiele szkód, jeśli poczują się urażone. Nie bój się pani, powiedział przymilnym tonem. Nie zrobię ci nic złego. Nigdy nie skrzywdziłbym nawet muchy. Chcę tylko wiedzieć, co cię trapi. Kiedy mówił, syrena wystawiła głowę z wody i spojrzała na niego tak, jak nikt nigdy dotąd na niego nie patrzył. Mam nadzieję, że zna kornwalijski, bo ja przecież nie mówię w żadnym innym języku, pomyślał Luti.
Mój piękny panie, odpowiedziała syrena, jakby odgadując jego myśli. Mój lud rozumie wszystkie języki świata, bo bywamy na wybrzeżach wszystkich krajów. A zamieszkiwane przez nas morza przemierzają żeglarze pochodzący z każdego zakątka ziemi. Niekiedy nawet trafiają do nas w głębiny. Największą przysługę wyświadczysz mi, jeśli pójdziesz w swoją stronę. Ty przywykłeś do kobiet, które chodzą na nogach, a stroją się w jedwabie i koronki. My nie możemy ich nosić, bo przeszkadzałoby to nam w pląsach wśród fal, przepływaniu podwodnych jaskiń czy buszowaniu we wrakach zatopionych statków. Nie zrozumiałbyś naszego swobodnego i nieskrępowanego stylu życia. Moja piękna pani, odrzekł stary Luti, który zrozumiał zaledwie połowę z tego, co mówiła syrena. Nie przejmuj się takimi drobnostkami. Przestań płakać i powiedz, jak mogę ci pomóc. Coś z pewnością mógłbym dla ciebie zrobić. Powiedz mi, skąd się tu wzięłaś i gdzie chciałabyś się dostać? Piękna syrena najpierw podpłynęła nieco wyżej, aż w końcu odważyła się wspiąć z powrotem na tę skałę, na której Luti zobaczył ją po raz pierwszy. Jej długie włosy okrywały ją całą, niczym piękny płaszcz. Nie potrzebowała więc żadnej innej odzieży. W rękach trzymała grzebień i lusterko, w które spoglądała od czasu do czasu, opowiadając swoją historię. Zaledwie kilka godzin temu, mówiła, bawiłam się z mężem i dziećmi, a czułam się przy tym najszczęśliwszą z syren. W końcu zmęczyliśmy się i wróciliśmy do jaskini w zatoce Kynance, gdzie mieszkamy. Tam mój mąż położył się spać na kanapie z wodorostów. Dzieci poszły się pobawić, a ja zostałam sama. Przez jakiś czas obserwowałam igrające w wodzie kraby i małe rybki, ale nagle poczułam zapach kwiatów, który wiatr przyniósł z jednego z ogrodów waszego świata. Poczułam, że muszę je zobaczyć i przekonać się, jak wyglądają, bo w naszym świecie nie mamy takich roślin. Te, które rosną w morzu, są co prawda piękne, ale nie mają żadnej woni. Kiedy upewniłam się, że mój mąż śpi, a dzieci są bezpieczne i szczęśliwe, popłynęłam na to wybrzeże. Jednak gdy już tu dotarłam, wprawdzie zobaczyłam rosnące na klifach kwiaty, ale nie byłam w stanie się do nich dostać. Pomyślałam więc, że odpocznę tutaj przez chwilę, uczeszę się i przynajmniej powdycham ich słodki zapach.
Siedziałam tu więc, marząc o waszym świecie i zastanawiając się, jak się tam żyje. Nagle zorientowałam się, że gdy pogrążyłam się w rozmyślaniach, morze cofnęło się, a ja utknęłam na skale. Tak mnie to przeraziło, że zaczęłam wzywać na pomoc swojego męża. Ale nawet gdyby mnie usłyszał, i tak nie dałby rady przyjść tu do mnie po piasku. Jeśli obudzi się zanim wrócę, wpadnie w złość, bo jest o mnie bardzo zazdrosny. Wkrótce też zgłodnieje, a jeśli nie dostanie kolacji, na pewno zje któreś z dzieci. O nieba! Wykrzyknął przerażony Luti. Z pewnością nie zrobiłby czegoś tak potwornego. Niewiele wiesz o syrenach, odrzekła ze smutkiem w głosie. Nasi mężczyźni są tak żarłoczni, że są w stanie w jedną chwilę połknąć własne dziecko, jeśli nie dostaną posiłku na czas. Już wiele razy zdarzyło mi się stracić w ten sposób swoje potomstwo. Tak to już jest. To właśnie dlatego ludzie tak rzadko widują syreny. Biedne, głupiutkie dzieci. Zbierają się wokół ojca, jak tylko ten zaczyna gwizdać lub śpiewać, bo tak bardzo kochają muzykę. Potem ten namawia któreś z nich, by podpłynęło pocałować go w policzek albo szepnąć mu coś do ucha, po czym szeroko otwiera usta i połyka maleństwo w całości. I co ja zrobię? Zostało mi już tylko dziesięcioro dzieci, a jeśli zbyt późno wrócę do domu, mogę już nie mieć ani jednego. Nie martw się, moja droga. Niedługo będzie przypływ, a wtedy bez trudu zdołasz prędko wrócić do domu. Nie mogę tak długo czekać! Zawołała, a łzy spływały jej po policzkach. Pomóż mi, piękny śmiertelniku, i zanieś mnie do morza. Wystarczy, że poświęcisz mi dziesięć minut, a ja w zamian uczynię cię bogatym i sławnym na całe życie. Możesz poprosić mnie o cokolwiek. Bądź pewny, że dam ci to, czego pragniesz. Piękna syrena tak go oczarowała, że Luty nie mógł oderwać od niej wzroku i zapomniał o całym świecie. Jej głos, podobny do delikatnego szumu strumienia, wydał mu się najcudowniejszym z dźwięków. W tym momencie gotów był zrobić dla niej wszystko. Pochylił się więc nad syreną, by wziąć ją na ręce. Ta dała mu swój perłowy grzebień i powiedziała: Przede wszystkim weź go, miły nieznajomy. Będzie to dla ciebie dowód, że nasze spotkanie nie było snem, a ja na pewno spełnię swoją obietnicę.
Jeśli będziesz chciał mnie wezwać, trzy razy zanurz grzebień w morzu i przeciągnij go tak, jakbyś czesał wodę. A potem zawołaj mnie po imieniu, Morweno. Jak to zrobisz, zjawię się natychmiast. A teraz zanieś mnie do morza. Luti wziął syrenę w ramiona, a ta przytuliła się do niego i tak mocno objęła go za szyję swoimi długimi, zimnymi rękoma, że aż zabrakło mu tchu. Powiedz, czego pragniesz, powiedziała słodkim głosem, gdy Luti ją niósł. Spełnię twoje trzy życzenia. Domyślam się, że najpierw zażyczysz sobie bogactwa. Nie, pani, roztropnie odpowiedział Luti. Nie jestem pewien, czy rzeczywiście pragnę złota. Ale powiem ci, na czym najbardziej mi zależy. Chciałbym mieć moc, zdolną odwrócić każde zaklęcie czarownicy. Móc rozkazywać duchom i poznawać ich tajemnice, a także leczyć wszelkie choroby. Jeszcze nigdy nie spotkałam tak bezinteresownego człowieka! Wykrzyknęła syrena z podziwem w głosie. Spełnię twoje życzenia, a ponadto sprawię, że twojej rodzinie już nigdy nie będzie niczego brakowało. To nagroda za twoją szlachetność. Zachwycony Luti wciąż człapał przed siebie, niosąc na rękach syrenę. A ta radośnie opowiadała mu o swoim domu, o wspaniałym kraju w głębi morza i o cudownych skarbach, które można tam znaleźć. Chodź ze mną, szlachetny młodzianie, zawołała. Pójdź ze mną do morskich jaskiń i pałaców. Są tam takie wspaniałości, o jakich śmiertelnicy mogą tylko pomarzyć. Nasze domy są przepiękne. Ich dachy zawsze błyszczą i migocą, bo pokrywają je diamenty i inne drogie kamienie. A ściany mają z bursztynów i korali. Wasze podłogi zrobione są z brzydkich, szorstkich kamieni, a nasze z macicy perłowej. Naszymi rzeźbami są ciała najurodziwszych synów i córek ziemi, którzy przybywają do nas w statkach zsyłanych nam przez króla sztormów. Balsamujemy ich tak umiejętnie, że wyglądają jeszcze piękniej niż za życia. Ich oczy wciąż błyszczą, usta mają czerwone jak rubiny, a ich policzki pokrywa delikatny rumieniec w kolorze bladoróżowych muszli. Pójdź ze mną i przekonaj się, jak bardzo o nich dbamy i jak wspaniale się prezentują, stojąc na stosach złota i srebra wśród pereł, korali i morskich roślin. Przebyli pół świata, by się tam dostać. I bynajmniej nie był to daremny wysiłek.
Czy pójdziesz ze mną? Czy chcesz zostać jednym z nas i wieść życie pełne miłości, radości i blasku? Nie sądzę, by mi się to spodobało, odparł Luti. Wolałbym raczej dostać to, co trafiło do was razem z wrakami zatopionych statków. Beczki z winem i brandy, koronki i jedwabie. Wydaje mi się, że na dnie morza musi być tego całe mnóstwo. O tak! Mamy tam piwnice pełne najlepszych win i jaskinie po brzegi wypełnione jedwabiami i koronkami. Chodź ze mną, piękny nieznajomy, a będziesz mógł wziąć tyle, ile tylko zapragniesz. Cóż, odpowiedział starzec, rozmyślając o tym, jak wiele mógłby zyskać, gdyby dostał się do tych piwnic i jaskiń. Muszę przyznać, że to bardzo kuszące, ale wątpię, bym był w stanie dotrzeć tam żywy. Pewnie zabrakłoby mi powietrza i utonąłbym gdzieś w połowie drogi. Nie martw się, jestem w stanie cię przed tym uchronić. Zrobię ci dwie szczeliny pod podbródkiem i umieszczę w nich skrzela. To z pewnością wystarczy, byś mógł oddychać pod wodą, a i twoja uroda na tym nie ucierpi, bo zakryje je broda. Nie opuszczaj mnie, wspaniałomyślny młodzianie. Chodź ze mną do kraju syren. Gdy tak rozmawiali, zdążyli już dotrzeć do morza i byli już blisko toni, gdzie chcieli się znaleźć. Luti poczuł, że pokusa, by udać się w głębiny wraz z syreną, staje się coraz silniejsza. Jej słowa i obietnice zawróciły mu w głowie, a patrząc w jej błyszczące zielone oczy, niemal zapomniał o całym świecie. Syrena zauważyła, że już prawie znalazł się w jej mocy. Zacisnęła więc swoje długie, cienkie, mokre palce mocniej na jego szyi i przytknęła swe zimne wargi do jego policzka. Niewiele brakowało, a Luti rzuciłby się w morze na własną zgubę. Ale nagle od strony wybrzeża dobiegło go rozpaczliwe szczekanie jakiegoś nieszczęśliwego psa. To jego własny, sapiący ulubieniec stał na brzegu i zachowywał się tak, jakby chciał pobiec w ślad za swym panem. Gdy Luti odwrócił się, by na niego spojrzeć, dostrzegł też w oddali swój dom i światła w jego oknach, i swój ogródek, i piękną zieloną okolicę, i dym unoszący się z komina. Ktoś chyba właśnie przygotowywał tam ciepłą kolację. Myśl o takim smacznym posiłku sprawiła, że Luti otrzeźwiał i zrozumiał, jak wielkie grozi mu niebezpieczeństwo.
Puść mnie! Puść mnie! Wrzasnął i chciał strząsnąć z siebie syrenę, ale ta tylko chwyciła się go mocniej. Luti nagle zaczął czuć wstręt do tej pokrytej łuskami istoty z rybim ogonem, a jej zielone oczy przestały go pociągać. Przypomniał sobie wszystkie zasłyszane niegdyś historie, które mówiły o tajemniczej mocy syren i o ich niegodziwości. A wtedy powoli zaczęło ogarniać go przerażenie. Puść mnie! Krzyknął po raz kolejny. Przestań owijać swój ogon wokół moich nóg i zaciskać te chude palce na mojej szyi, albo... albo cię zabiję! I, mówiąc ostatnie słowa, wyciągnął z kieszeni długi, składany nóż. Jak tylko syrena dostrzegła błysk stalowego ostrza, wyślizgnęła się z ramion mężczyzny i odpłynęła. Śpiewała przy tym piosenkę. A gdy Luti rozróżnił jej słowa, wydały mu się zarówno smętne, jak i przerażające. Żegnaj, żegnaj, mój miły. Za dziewięć lat wrócę po ciebie. Jesteś mój, mój, mój na zawsze. Biedny Luti odczuł ulgę dopiero wtedy, gdy syrena na dobre zniknęła wśród fal. Powoli zaczął brodzić z powrotem w stronę stałego lądu. Jednak po tym, co zaszło, był tak wzburzony i roztrzęsiony, że ledwo udało mu się tam dotrzeć. Ostatkiem sił dowlókł się do szopy, w której niekiedy przechowywał to, co udało mu się znaleźć na plaży. A tam z miejsca zapadł w głęboki sen. Jego biedna żona, stara Ann Betty, bardzo się zaniepokoiła, gdy jej mąż nie przyszedł na kolację, bo do tej pory nigdy mu się to nie zdarzyło. Całą noc spędziła na czuwaniu, czekając aż wróci. A kiedy Luti się nie pojawił, nie mogła już dłużej usiedzieć na miejscu i poszła go szukać. Nie zajęło jej to zbyt wiele czasu. Przy drzwiach szopy dostrzegła śpiącego psa, a ponieważ ten zawsze chodził w ślad za swym panem, od razu domyśliła się, że Luti musi być w środku. I rzeczywiście znalazła tam swojego męża, wciąż pogrążonego we śnie. Ann Betty, widząc, że niepotrzebnie się o niego martwiła, wpadła w złość. Zaczęła mocno nim potrząsać i krzyczeć na niego. Wstawaj natychmiast! Słyszysz mnie, Luti? Czemu nie wróciłeś na kolację? Przez ciebie cała pieczeń się zmarnowała. Gdzieś ty był? Coś ty robił? Co to za pomysł, żeby spać tu, a nie w domu?
Luti usiadł i zawołał. Kim jesteś? Czy to ta piękna pani znowu po mnie przyszła? Czy to ty, Morweno? Co ty pleciesz? Nie mam na imię Morwena. A ty ostatni raz powiedziałeś mi, że jestem piękna trzydzieści lat temu. Jestem Aunt Betty, twoja żona. Musiałeś postracić rozum, skoro mnie nie poznajesz. Jeśli naprawdę jesteś moją żoną, Aunt Betty, poważnie odpowiedział jej starzec, to powinnaś dziękować Bogu za to, że mnie widzisz, bo niewiele brakowało, a zostałabyś wdową. Chodź do domu i zjedz śniadanie, surowo nakazała mu Aunt Betty. A jeśli nie poczujesz się lepiej, poślę po doktora. Chyba naprawdę rozum cię opuścił. Luti posłusznie wstał, poszedł do domu i zjadł śniadanie, bo rzeczywiście było mu słabo z głodu. Posiłek dobrze mu zrobił, a zanim skończył jeść, zdołał opowiedzieć żonie, co przydarzyło się zeszłej nocy. A ponieważ mówił poważnie, spokojnie i z sensem, Aunt Betty uwierzyła w każde jego słowo i przestała uważać go za szaleńca. Mało tego, opowieść męża zrobiła na niej takie wrażenie, iż nie minęło wiele czasu, a obeszła całą parafię, by ją wszystkim powtórzyć. A na dowód, że nie zmyśla, pokazywała im perłowy grzebień. I dobry Boże, jak szybko plotki rozeszły się po okolicy. To było straszne. Przez cały tydzień kobiety zaniedbywały swoje domy, dzieci i wszystkie inne obowiązki, a przez kilka następnych miesięcy Luti co chwila miał gości, którzy przychodzili do niego nawet z miejscowości oddalonych o wiele mil, by ten pomógł im pozbyć się chorób i zmartwień. Wkrótce stał się tak popularnym uzdrowicielem, że w okolicy nie było już miejsca dla żadnego innego lekarza. Wszyscy tylko do niego przychodzili po radę. A kiedy wyszło na jaw, że potrafi zwalczać także czarną magię, Luti stał się najważniejszą osobą w kraju. Starzec tak nieuprzejmie obszedł się z syreną, gdy spotkali się po raz ostatni, że można się było spodziewać z jej strony okrutnej zemsty. Jednak ta nie tylko nie zrobiła mu nic złego, ale wprost przeciwnie. Dotrzymała wszystkich swoich obietnic. Spełniła jego życzenia i zapewniła dobrobyt całej jego rodzinie. Ale kto wie, czy nie byłoby dla niego lepiej, gdyby tak się nie stało. Bo koniec końców Luti zapłacił bardzo wysoką cenę za całe to szczęście.
Od spotkania z syreną minęło już dziewięć lat. Luti zdołał już zapomnieć o Morwenie i jej groźbach i którejś spokojnej księżycowej nocy wypłynął z jednym ze swych przyjaciół na połów. Powierzchnia morza była gładka jak szkło i nie poruszał nią nawet najlżejszy powiew wiatru. Nie było więc sensu rozwijać żagla i trzeba było użyć wioseł. Aż tu nagle, choć nie mógł tego wywołać ani wicher, ani nic innego, ogromna fala, pokryta białą grzywą piany, wzniosła się ponad łodzią, a na jej szczycie siedziała syrena. To była Morwena. Wyglądała równie pięknie jak przedtem i patrzyła wprost na starca, a w jej zielonych oczach widać było błysk triumfu. Wyciągnęła ręce w jego stronę, ale milczała i nie dała mu żadnego innego znaku. Wpatrywała się tylko intensywnie w swoją ofiarę. Luti przez chwilę patrzył na nią w oszołomieniu, a potem, jakby zmuszało go do tego jakieś zaklęcie, wstał i odwrócił się w stronę morza. Przyszła już na mnie pora, powiedział smutnym i uroczystym tonem, po czym na oczach swojego przerażonego towarzysza wyskoczył z łodzi, by dołączyć do syreny. Płynęli we dwoje jard albo dwa, po czym zniknęli w głębinie, a morze znów się uspokoiło i wyglądało tak, jakby nic się nie stało. Tym razem Luti już nie wrócił do domu. Nigdy też nie odnaleziono jego ciała. Teraz pewnie stał się jednym z tak podziwianych przez syreny posągów i stoi gdzieś na stosie złota, pokryty morskimi kwiatami. Albo może, dzięki skrzelom, które pojawiły się na jego podbródku, pływa gdzieś pomiędzy podwodnymi pałacami lub odwiedza piwnice pełne win pochodzących z zatopionych statków. Jego zniknięcie nie było jednak ostatnim nieszczęściem, jakie spotkało jego rodzinę, bo od tamtej pory co dziewięć lat morze dopomina się o jednego z jego potomków. Nieważne, jak bardzo nie byliby ostrożni, jak daleko uciekliby od wybrzeża i jakich środków nie użyliby, by się obronić przed złym losem. Nikomu z nich jak dotąd nie udało się oszukać przeznaczenia.